Proszę Państwa, szósty raz już zaczynam nagrywać Państwu dzisiejszą naszą pogadankę i nie mogę sobie poradzić z tym. Dlatego, że muszę sięgnąć do tradycyjnej medycyny chińskiej, a jest mi ciężko, ponieważ wiem, że to, proszę Państwa, jest dla nas ciężkie, że to jest niezrozumiałe, że jest obce kulturowo, ale muszę, proszę Państwa, do niej sięgnąć, bo już szósty raz zaczynam nagrywać dzisiejszy temat i nie mogę, przerywam cały czas i od nowa zaczynam, aby Wam to wytłumaczyć. I muszę jakoś Wam to wytłumaczyć, ponieważ bez tego, jeżeli nie sięgnę do ideologii tradycyjnej medycyny chińskiej, nie zrozumiecie Państwo, o co mi chodzi. Proszę mi wybaczyć zatem. Tradycyjna medycyna chińska, proszę Państwa, opiera się na zasadzie równowagi. W organizmie musi być równowaga yin i yang. Yin to jest, proszę Państwa, zimno w organizmie, to jest mokro w organizmie i to jest ciemno. Taka jest zasada. Odpowiada rodzajowi żeńskiemu. I to wcale nie jest źle, ponieważ równowaga to jest równowaga. Natomiast yang odpowiada za ciepło, za sucho i za jasno. Dlaczego zimno, mokro i ciemno musi być w równowadze z ciepłem, z suchem, z suchością i z jasnością? Dlatego, proszę Państwa, że jeżeli któryś z tych wymienionych wyżej czynników zacznie przeważać w organizmie lub we wszechświecie, a my jesteśmy częścią wszechświata, to zaczną się problemy. Nie rozumiecie? No więc wytłumaczę Wam. Jeżeli jest w organizmie nadmiar zimna, to mamy przeziębienie i leżymy chorzy. Jeżeli jest nadmiar ciepła w organizmie, proszę Państwa, mamy stan zapalny. I tutaj mamy jasne rozróżnienie. Zimno poprzez swoje przekształcenie się patologiczne przechodzi w ciepło. To jest za daleko już poszedłem. Cofam się. Proszę Państwa, w tradycyjnej medycynie chińskiej rozróżniane jest 5 pór roku. Nie 4, tylko 5. Jakie? Wiosna, lato, późne lato, jesień i zima. Boże, chyba mi się udało.
6 razy zaczynałem, proszę Państwa, nie są żarty. Ale widzę, że już idzie to w dobrym kierunku. Jak mówią niektórzy, główko na świat. W związku z tym, że mamy też te 5 pór roku, każda pora roku musi przynosić ze sobą pewne, nazwijmy to, wartości. W zimie ma być zimno, wiosną ma być naprzemiennie, jak maju, kwiecień, plecień. W lecie ma być sucho i ciepło. Wczesnym latem ma być przełom ciepła do zimna. Jesień ma być taka mokra, bo musi być mokra, proszę Państwa, i zima ma być zimna, tak jak mówiłem. No i mroźna najlepiej, bo wymrozi wszystko. Jeżeli, proszę Państwa, każda pora z tych 5 pór roku nie zrobi to, co powinna zrobić, następuje tak zwane zachwianie równowagi. Zachwianie równowagi, jeszcze raz powtarzam, yin, zimno, mokro i ciemno, yang, ciepło, sucho i jasno. Proszę Państwa, lato jest zdecydowanie yang. Ma być ciepło, sucho i jasno. A co było, proszę Państwa, w tym roku? <laughs> W tym roku było mokro, zimno, wietrznie, nieprzyjemnie i to tak właściwie to taka była, to taka wczesna jesień była. I co ma to więc wspólnego z nami? A to, proszę Państwa, że my jako ludzie jesteśmy częścią wszechświata i podlegamy tym samym wartościom, co wszechświat. I jeżeli w lecie, latem było mokro, zimno i ciemno, to my, ludzie żyjący w takich warunkach, wtedy, kiedy to powinno być inaczej, poniesiemy tego konsekwencje. Jakie? Proszę Państwa, będą bóle zatok, będą bóle elementów układu pokarmowego na tle nerwowym, na tle, proszę Państwa, tego, że Wam do środka wchodzi zimno, które sobie buszuje gdzie chce i jak chce. No i oczywiście zmiany skórne, które dotyczą, proszę Państwa, nasłonecznienia, nieodpowiedniego docieplenia skóry. Także to wszystko nas czeka i niestety nie jest to dobra, nie jest to, proszę Państwa, dobra wiadomość. No ale nie ma tego złego, żeby jeszcze na gorsze nie wyszło. Oczywiście żartuję. Musimy się jakoś ratować. Musimy się ratować, proszę Państwa, bo inaczej możemy sobie nie poradzić z tym. Jak się ratować? Czy ja bym Państwu polecił, jak się ratować? No ratować się przede wszystkim trzeba wzmacniając organizm. Wzmacniając organizm można eliksirem tybetańskim bez żadnych problemów. Podany macie Państwo film Eliksir tybetański. Ostatnio Wam podałem tak samo, jak go stosować, jak go używać. Wszystko macie Państwo na kanale.
czy w kanale. Proszę sobie stosować go. Do końca miesiąca października możecie Państwo stosować sobie eliksir tybetański. Tybetański bardzo poważnie Państwu pomoże. Pomoże Wam eliksir dlatego, że sprawi, że będziecie Państwo mieli większą odporność na organizmu na takie patogeny, o których mówię, szczególnie na zimno, na wilgoć i na wiatr. Bo jak mówią Chińczycy, zimno wchodzi do organizmu na strzale wiatru, czyli nie mniej, nie więcej oznacza to tyle, że jeżeli jesteście Państwo spoceni lub w jakikolwiek sposób źle ubrani, no to i owieje Was, no to wtedy zimno wchodzi do organizmu. Oni tak to mówią i mają rację, bo tak jest. Potem są problemy, bolą mięśnie, bolą kości, przeziębienia, różnego typu sensacje są. Jaki jeszcze sposób? Inny sposób, proszę Państwa, to jest dieta. Dietą Chińczycy leczą choroby. My możemy sobie poprawiać odporność. Przede wszystkim dieta musi się opierać, proszę Państwa, na potrawach gorących, podawanych na ciepło. Nie możemy już od teraz jeść zimnych potraw. Nie możemy. Nie możemy jeść, proszę Państwa, potraw, które charakter swój mają zimny. Chińczycy to rozróżniają. My nie musimy, ale się intuicyjnie wiemy, że musimy jeść potrawy o smaku ostrym i o smaku słodkim. Ostry smak przełamuje zablokowania zimna, poprawia krążenie krwi, otwiera pory skóry w celu usunięcia zimna. To jest bardzo ważne. Wspomaga pocenie się, a pocenie to jest nic innego, proszę Państwa, jak wyrzucanie zimna z organizmu. To jest właśnie otwieranie, pocenie się. Oczywiście ogrzewają takie pokarmy i wzmacniają trawienie. To mają za zadanie. Pamiętajcie Państwo, ostry smak, smak ostry, ostre przyprawy. Musicie Państwo wiedzieć, że wszystkie potrawy o smaku ostrym i ciepłym, bo też taki jest i gorący. Potem w dalszej części podam Państwu <clears throat> zioła o takim charakterze, które możecie stosować. Podajemy na sposób ciepły lub gorący, nigdy na zimny, bo byłby to po prostu dyskomfort. Proszę Państwa, jakie te przyprawy możemy, jeżeli mamy jakąś dietę, stosujemy, na przykład rosół, bo rosół bardzo dobrze rozgrzewa, taki dobry rosół zrobiony na domowej, na przykład domowego chowu kaczce.
Rozgrzewa nas. Jakie przyprawy możemy dawać? Otóż możemy czosnek. Czosnek bardzo dobrze rozgrzewa i czosnek jest złotem. To jest, proszę Państwa, to jest przyprawa, to jest warzywo, które daje nam zdrowie. Dlatego jest w eliksirze tybetańskim. Imbir, koper włoski, pieprz czarny, cebula, rozmaryn, tymianek, bazylia, szałwia, cynamon, gałka muszkatułowa, goździki i, proszę Państwa, kmin. To są takie podstawowe rzeczy, które możemy stosować, które nam pomagają, proszę Państwa, zachować zdrowie. To macie Państwo tutaj tablicę i proszę sobie to wszystko ściągnąć i stosować. Będziecie Państwo mieli z tego pożytek, bo będziecie się po prostu chronić przed tym, co nas czeka. Czekać nas mogą i wiatry, i zimno, i słota, i co tylko na świecie, same atrakcje. <clears throat> Jak jeszcze możemy sobie poradzić? Proszę Państwa, przede wszystkim w okresie późnego lata istnieje duża szansa na złapanie zimna, wilgoci, flegmy, wszelkiego rodzaju innych takich atrakcji. Co możemy zrobić? No ciepło się ubierać, proszę Państwa. Musimy się ubierać ciepło, żeby w naszej strefie klimatycznej musimy pilnować organizmu przed wychłodzeniem. Bo jeżeli złapiemy, tak jak mówiłem wcześniej, jeżeli złapiemy zimno i wilgoć, no to mamy pozamiatane. Ono może nam nie wyjść w zimie, bo może tak nie wyjść, bo akurat to, co złapiemy w jesieni, w zimą, to może wyjść nam w maju, bo to tak zazwyczaj bywa. Dlatego musicie Państwo pamiętać, żeby się ciepło ubierać. I wtedy mamy zabezpieczenie pewne przed tym, że nie będzie, proszę Państwa, że nie będzie no problemu. No nie, że nie będzie problemu. Podam Państwu teraz niektóre zioła, które możemy stosować o charakterze ciepłym i gorącym. Je możemy stosować, proszę Państwa, bez problemu przez całą zimę, przez całą jesień i wczesną wiosnę. I są to aloes, arcydzięgiel, bez czarny, czosnek, cynamonowiec, hyzop, imbir, jałowiec, kurkuma, kozieradka, len, muszkatułowiec, macierzanka, oman, papryka, pierwiosnek, podbiał, rumianek, rozmaryn, wrotycz, żeńszeń. Dodam do tego, proszę Państwa, jeszcze miód i dodam do tego jeszcze, proszę Państwa, propolis. Te rzeczy możecie Państwo sobie spokojnie stosować, ponieważ to są zioła, które wzmacniają i ocieplają wnętrze. I zawsze Pomogło Państwu we wszystkich problemach związanych z tym, o czym mówimy dzisiaj. Taki jest układ. Teraz, proszę Państwa, podam Państwu jeszcze mieszankę rozgrzewającą, taką prostą w robocie i obsłudze. I tak, ona jest rozgrzewająca. 3 szklanki wody, 15 deko suszonego imbiru, 1 łyżka suszonego igliwia sosny lub 2 łyżki świeżego, 1 łyżka cynamonu, 2 łyżki suszonego owocu dzikiej róży. Tutaj chciałem Państwu powiedzieć, że suszony owoc dzikiej róży ma charakterystykę TMC chłodno, ale ma bardzo dużą zawartość witaminy C. I o to nam chodzi w tej mieszance. I teraz tak, całość gotujemy 20 minut, wyłączamy. Następnie dodajemy jedną łyżkę ziela nawłoci do tego, co wcześniej podane było. I parzymy to do 12 minut razem z tamtym wywarem. Potem odcedzamy. Proszę pamiętać, że jeżeli włożycie Państwo ziele nawłoci, to nie możecie Państwo tego trzymać dłużej jak 15 minut. To najlepiej 12 minut i odcedzić. Do termosu i proszę pić sobie w równych porcjach. Cały ten wywar w równych porcjach. Pijcie sobie Państwo cały dzień i będziecie Państwo coraz lepiej się czuli, bo jest to bardzo dobrze skomponowana mieszanka, która pomaga i wiem, że pomaga w dużo sytuacjach o dużym natężeniu przeziębienia, bo ona po prostu i zabezpiecza górne drogi oddechowe i usuwa zimno z organizmu. Ale już tak Państwa położę, to proszę sobie kupić witaminę C, tysiączkę i co 2 godziny proszę sobie przyjąć co 2 godziny jedną tabletkę witaminy C lub kwas askorbinowy, jedna kapsułka, lub askorbinian sodu, to już co tam Państwo macie. I popijcie Państwo pół szklanki tej mieszanki wywaru, o którym mówiłem przed chwilą. To sobie Państwo wypijcie i na noc 2 kołdry i 2 tabletki polipiryny S. Chodzi o wypocenie się. Jeżeli Państwo się wypocicie, na drugi dzień powinniście wstać jak małe dziecko. 15-letni chłopiec albo małe dziecko, jak to mówią, zdrowi i gotowi do pracy. Można, proszę Państwa, także wspomagać się w takich sytuacji zakraplaniem roztworu wody utlenionej do nosa i do uszu. Nie, jest woda utleniona film, proszę sobie sprawdzić, tylko róbcie to bardzo, ale to proszę Państwa, bardzo ostrożnie, ponieważ dostałem sygnały, że ktoś, kto że tak powiem, przedobrzył, to miał problemy potem. A to częściowa chwilowa utrata węchu, a to miał problemy z uszami, a to z tym. Proszę na to uważać. To tyle na dzisiaj. Proszę Państwa, no, dzisiejsze nagranie było nieudane, powiem Państwu. Jakieś fatum nade mną wisi. 6 razy zaczynałem, jeszcze miałem przerwę techniczną w czasie nagrywania. Jak Państwo widzicie, kamera się ruszyła, bo już przerwałem nagranie. No ale jakoś Bogom pradawnym dzięki, oczywiście w żartach mówiąc, dotrwaliśmy do końca. Jeszcze taka uwaga dla Państwa na koniec, jeżeli chodzi o imbir. Imbir pijcie sobie Państwo z herbatką, ale już bez cytryny, bo pamiętajcie Państwo, że cytryna ma charakter termiczny chłodny, ona ochładza organizm, więc nie dajcie cytryny do herbaty w zimie, to jest zabronione, prawnie zabronione, oczywiście żartuję. Proszę nie dawać imbiru do, przepraszam, proszę nie dawać cytryny do herbaty, tylko plasterek imbiru świeżego. Świeży imbir działa nieco inaczej, natomiast suszony imbir działa bardzo, ale to proszę Państwa bardzo intensywnie rozgrzewa.